Jak idzie? Ty, Walasik!
Co? A, jeszcze z pół godziny i będzie dwieście tysięcy.
Za dużo. Musi być poniżej stówy.
A kto uwierzy, że Golf z dziewięćdziesiątego roku ma mniej niż stuwa naruchane?
A na przykład ten przygłup twój kumpel Wojtas, co mu Poltka opchnąłem. czterdzieści tysięcy, ta. Nawet licznika nie musiałem cofać, bo się sam przekręcił. Ale to jeszcze nic, żeby uwierzyć, że Polonez z Rajchu sprowadzony. No, to trzeba być zdolny. To Niemiec tylko po paliwo jeździł. <laughs> To debil. A, jak skończysz licznikiem, to weź spraya i pryśnij tą rdzę. Klient kupuje oczami. A ja idę mu przegląd zrobić. Dobry. Ale żeś go odpicował. Jak maszynka, zadowolony?
Nie no, ogólnie bez zarzutu, tylko psuje się ciągle i jara w opór. Jak chłop slugi.
No, to najwyższy czas na zmianę. Mam akurat Golfa dwójeczkę prosto z R F N, perełka. Niemiec mnie do granicy gonił, bo się rozmyślił. No to pomyślę. Jest walu? W środku. Tylko żadnego chlania na zakładzie. I broni Boże jeździć Golfem. Zresztą i tak nie odpali.